Yes, in fact, that's why it's so interesting you say that some of these folks interested in, in uh, ecumenicalism want to remove the barrier.
Tak, jest interesujące, co powiedziałeś. O tych ludziach zaangażowanych w ekumenizm, że chcą usunąć bariery. Barierą między chrześcijaństwem a rzymskim katolicyzmem jest Ewangelia.
Well, the barrier between Christianity and Roman Catholicism is the gospel, and
Yep.
A przez to Ewangelia musi zostać zastąpiona sloganami,
thus the gospel has to be replaced with slogans
That's right.
aby upewnić się, że każdy będzie jeden, zgadzając się na te same rzeczy.
in order to make sure everybody can be one and agree the same thing, and nobody really knows what that thing is.
Mimo to, że nikt nawet nie będzie wiedział, czym jest ta jedna rzecz.
Yeah. The thing that separates Christianity from Roman Catholicism is the gospel of Jesus Christ, and the ecumenical movement seeks to remove that barrier.
Rzeczą, która oddziela chrześcijaństwo od rzymskiego katolicyzmu, jest Ewangelia Jezusa Chrystusa, którą ruch ekumeniczny stara się usunąć.
And so what I did with the uh, Quite Contrary was that I went back and I studied the messages that I had received and, and embraced and, and believed, the, the teachings of the apparition of Mary throughout the, the centuries, whether it's uh, uh, Lourdes, France, or La Salette, France, or Fatima, Portugal, Guadalupe, Mexico.
To, co zrobiłem w książce Quite Contrary, było tym, że badałem przesłania, które przyjmowałem i w które wierzyłem. Nauki objawienia maryjnego, podawane przez wieki, czy to w Lourdes w Francji, czy w Fatimie w Portugalii, czy Guadalupe w Meksyku.
And I began to compare what the apparitions had been saying with what the gospel actually says.
I zacząłem porównywać to, co te objawienia mówiły, z tym, co stwierdza prawdziwie Ewangelia.
And one of the most uh, heartbreaking renditions of the gospel from the apparition of Mary was that
I jednym z najgorszych, łamiących serce oddaniem Ewangelii od objawienia maryjnego było to, że za każdym razem, gdy grzeszymy,
every time we sin, that's one more sin that gets placed on Jesus, who continues to suffer for our sins.
że jest to każdy jeden grzech więcej, który zostaje postawiony na Jezusa, który wciąż dalej cierpi za nasz grzech. I że im więcej grzeszymy, tym bardziej Jezus cierpi i tym bardziej Bóg jest wściekły na nas za nasze grzechy.
And that the more we sin, the more Jesus suffers, the more God is angry at us for our sins. And he's so angry that he would destroy us right now, and the only one standing between us and God and his wrath is Mary.
I jest On tak wściekły, że zniszczyłby nas właśnie teraz i że jedyną, która stoi pomiędzy nami a Bogiem i Jego gniewem, jest Maria. I ona mówi, nie mogę wstrzymywać tego gniewu już dłużej.
And she says, I can't hold back his wrath much longer. And I can't imagine a more pathetic rendition of the gospel than the one the apparitions of Mary came teaching, which was, the more Jesus suffers, the angrier God gets at you.
I nie mogę wyobrazić sobie bardziej żałosnego oddania Ewangelii niż tego, które przyszło uczyć objawienie maryjne, że im więcej Jezus cierpi, tym bardziej Bóg staje się na nas wściekły.
Now, when you're doing this study, and you were still a Roman Catholic at that time, right?
Czy gdy wykonywałeś to badanie i wciąż byłeś rzymskim katolikiem w tym czasie,
Or you started to change already by the time
czy zacząłeś już się zmieniać w tym czasie?
I, I
Wierzyłem w to,
you were making.
believed, I believed what the apparitions were saying.
co mówiły te objawienia.
I reconsidered them from a biblical perspective after I was converted.
Rozważyłem je ponownie z biblijnej perspektywy, po tym, kiedy się nawróciłem.
Oh, after you're converted.
Po tym, jak się nawróciłeś.
Okay, 'cause I was thinking, how could you do this research while you're wearing your scapular and your uh,
Dobrze, bo właśnie myślałem, że jak to możliwe, że robiłeś takie badanie, podczas kiedy nosiłeś swój szkaplerz. Te badania wyszły
Now, all this research was
miraculous medal?
później.
after. Uh, the, it wasn't research when I was Catholic.
Nie badałem tego wtedy, kiedy byłem rzymskim katolikiem.
It was just me believing what,
Wtedy po prostu wierzyłem w to, co mówiło objawienie
Okay,
you know, what the
maryjne.
so, so
apparitions of Mary were saying.
Więc kiedy narodziłeś się ponownie z Ducha Bożego,
when you got born again by the Holy Spirit of God, it was then you started to see all these
to wtedy zacząłeś widzieć te wszystkie różnice.
Yeah.
differences, or
Tak, zacząłem badać pisma i uświadomiłem sobie, że te wierzenia od objawień maryjnych są
Yeah, I, I began to study the, the scriptures and realized that the things I believed from the
okay,
fałszywe.
apparitions of Mary were false, which is why it's called
so
Dlatego ta książka jest nazwana biblijnym ponownym rozważeniem maryjnych
a biblical reconsideration. I'm reconsidering,
yes, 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 yes.
objawień.
reconsidering the apparitions of Mary. But the, the gospel of the scriptures is that because God has crushed Jesus Christ for our iniquities and punished him for our sins, we are now at peace with him through our Lord Jesus Christ, because through Christ's death, The wrath of God has been satisfied, and he is no longer angry at us, right?
Ale Ewangelia Pism jest tym, że ponieważ Bóg zmiażdżył Jezusa Chrystusa za nasze niegodziwości i ukarał Go za nasze grzechy, teraz mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, ponieważ przez śmierć Chrystusa Gniew Boży został zaspokojony i już dłużej nie jest na nas wściekły. Prawda?
So, so the apparitions of Mary were teaching that the more we sin, the more God punishes Christ, the angrier he becomes.
Więc objawienia maryjne uczyły, że za każdym razem, gdy grzeszymy, tym bardziej Bóg karze Chrystusa i tym bardziej rozgniewany się staje.
The scriptures say that the Lord's wrath has been satisfied because he was pleased to crush Christ for our disobedience.
Pisma mówią, że gniew Boży został zaspokojony, ponieważ upodobało mu się, by zmiażdżyć Chrystusa za nasze niegodziwości. To są dwie całkowicie odmienne Ewangelie.
Those are two totally different gospels.
I ponieważ to są dwie całkowicie odmienne Ewangelie, i tak jak mówiłeś od apostoła Pawła, nawet jeżeli anioł z nieba przyjdzie głosić Ewangelię inną od tej, niech będzie przeklęty.
And because they're two totally different gospels, and like you said from the Apostle Paul, if anyone, even an angel from heaven, should come preaching a gospel contrary to this, let him be accursed. And I realized the apparitions of Mary do not know the gospel of <laughs> Jesus Christ, and therefore they must be demonic.
I uświadomiłem sobie, objawienia maryjne nie znają Ewangelii Jezusa Chrystusa. I zatem muszą być demoniczne.
And so that was really the, the intent of the book, was to familiarize people with my personal story about coming out of Roman Catholicism, uh, my particular devotion to the apparitions of Mary as a Roman Catholic, and what I discovered after being born again when I compared the teachings of the apparitions of Mary with the teachings of the Scriptures.
I zatem tak naprawdę intencją książki było zaznajomienie ludzi z moją osobistą historią wyjścia z rzymskiego katolicyzmu. O moim szczególnym oddaniu objawieniom maryjnym, jako rzymskiego katolika. I to, co odkryłem potem, jak zostałem narodzony na nowo, gdy porównałem nauczania objawienia maryjnego z naukami Pisma i uświadomiłem sobie, nauki Pisma mówią jedną rzecz, a objawienia mówią inną.
And I realized the teachings of Scriptures are saying one thing and the apparitions are saying another.
Więc te objawienia, które prawdziwie się stały, nie są od Boga, zatem muszą być demoniczne.
The apparitions are really happening. They're not from God.